Witam was serdecznie, z tej strony Nitek. Dzisiaj zagramy w Dead Island Riptide, który jest sequelem gry Dead Island. Pamiętacie ten trailer, dziewczynka biegła, zombie uciekało, zjadło dziewczynkę, zjadło też jej rodziców. Dobrze, rzecz o Dead Island Riptide. Tutaj zaczyna się to wstępem, ponieważ no tutaj ominąłem ten wstęp, jest to jakieś tutaj przedstawienie na filmiku, co działo się w części pierwszej, co było bardzo dobrym rozwiązaniem, ponieważ no, część pierwszą przeszedłem do połowy, po czym zacząłem nudzić się tak bardzo, że zachciało mi się ciąć czerstwym chlebem i stwierdziłem, że to już nie ma sensu i porzuciłem tą rozgrywkę. Natomiast to Dead Island Riptide zaczyna się a, tam, gdzie skończyła się część pierwsza, więc już wiem, jak się skończyła i już grać no, na szczęście nie muszę, a natomiast no, zagram tutaj w część drugą. A gra w ogóle zalicza jakieś tutaj fuck-upy. Odpalałem ją chyba teraz piętnaście minut, musiałem restartować kompa, musiałem ustawiać jej tryb zgodności Windowsa siedem i jeszcze odpalać jako administrator. A dodatkowo widzę, że zalicza też dropy animacji. Teraz już jestem pewny, ponieważ program, który nagrywam, mierzy mi na bieżąco liczbę klatek. Widzę, że się gibają, zombie też się gibają, są paskudni. Generalnie jakoś tak nie jest za ładnie. Ktoś tutaj barszcz rozlał na jakąś grę, o Boże, głowę mu tutaj rozwaliłem. Nie wygląda to korzystnie, już nie dlatego, że to urwana głowa, tylko po prostu jest to brzydkie. Gra hula na Chromie Engine pięć. Jest to silnik, który był stosowany w Chromach, on chyba był też w pierwszym Sniperze, tylko wersja poprzednia. Ale tam jakoś wyglądało to ładnie, tutaj to ładnie nie wygląda. Może nie do końca, no te dropy tych klatek w ogóle są jakieś bez sensu, no ale ta gra ma jakiś generalnie problem sama ze sobą. A... No ale zobaczmy, jak to wygląda. Generalnie motyw jest taki, iż zostaliśmy tutaj w tym prologu, który się nazywa Morze Mgły, zamknięci na statku, ponieważ jak się okazuje, jesteśmy odporni na tą chorobę, która przemienia w zombie. Coś się stało, jakieś badania tutaj przeprowadzali nad, nad, nad nami. Było też więcej bohaterów, można było sobie wybrać, kim gramy. No, ja gram tą babeczką w szpilkach. Lubię babeczki w szpilkach, dlatego pewnie nią gram. Poza tym w myśl zasady tego, że jak mam kimś grać przez tyle godzin, zawsze wybieram babeczki. No muszę być tutaj stanowczy w swoich wyznaniach, dlatego gram cały czas tymi babeczkami. Jak tylko się da. Tam jakiś zombie tuczy sobie głową. Przypatrzmy się, jak wyglądają te modele postaci. Konkretnie niekorzystnie. Są paskudne. Weź ty chłopie, idź tutaj. <laughs> No te tekstury w ogóle też jakieś takie, no dziwne. W opcjach nie ma anti-aliasingu. Opcję włączyłem, popsułem grę, nie chciała się wczytać, tak jak mówiłem wcześniej. A pamiętajcie, gdybyście mieli problem, zmieńcie sobie ustawienia zgodności. Mi to pomogło. Pewnie tylko raz i pewnie się znowu dalej nie wczyta.
Leję tu wszystko, co tu leży, no bo nie wiadomo, czy to wstanie, czy też nie. Jest tutaj drzewko podobne jak w pierwszej części tych broni. Generalnie tutaj jest dość dużo tych opcji. Jest mapa, są zadania, jakieś questy, ekwipunek. No, widzicie, uszkodzone kostury, zepsute hanbo, cokolwiek to nie jest. Skille. No, drzewka skilli możecie sobie przejrzeć. W sumie nawet nie wiedziałem, że to jest. Drużyna, no bo ta gra to jest generalnie tutaj nastawiona mocno na koopa. E, możemy wybrać sobie postać, którą gramy, tak jak wspomniałem wcześniej, ja wybrałem tą Chinkę, chińska komandos, która była recepcjonistką, w ogóle abstrakcja, a w intro pokazywali ją jako niesamowitego kosiciela nożami. Bez sensu, w ogóle zagmatwałem się teraz w tej historii tej postaci. E, rozumiem, że każdy może mieć swoje tajemnice, ale to jest chyba już przesada. <laughs> Sprawdźmy, jak to się dalej gra. No, te dropy animacji są konkretne. Ta gra nie zwalnia tak dlatego, bo nagrywam, zwalnia tak, ponieważ zwalnia. No, zombie sobie ryczą. <laughs> Są naprawdę paskudni. Nie wiem, kto ich designował. Nie postarali się oblepianiem tymi teksturami. O, tutaj można, o, zlaczka, można im pociągnąć, coś tu wybucha. W ogóle abstrakcja. Nie skończyłem wam tego zarysu fabularnego, ponieważ jest tak, takie bzdury tutaj, że odciągnąłem mnie od tego. E, okazuje się, że ci, co przetrwali pierwszą część, są odporni na tą chorobę. To jest taki spoiler w ogóle, przepraszam was serdecznie. Możecie sobie przewinąć, jak wam nie pasuje. E, są odporni na chorobę, łapie nas jakiś koleś, w ogóle nażelowany taki Alfonsio, e, i zamyka nas tutaj, prowadząc badanie, chce przeprowadzić badania e, od tej odporności. No coś się dzieje, zombie standardowo szaleją. No widzicie, impreza niezła. My tam napakowani dragami, nie wiem, co się stało w ogóle z całą drużyną, gdzieś zniknęli, u, jaki koksu. Dzięki koksu, tutaj widzę, ręka się go nie trzyma. Mocny młotek. Bierzemy go. Mam taki, naprawiałem nim łóżko i rozwalił się na dwie części, więc no nie są te młotki takie mocne, trochę przereklamowany tekst. O, wlazłem mu w tekstury. Nie wiem, o co chodzi, jakieś tu zwolnienia. Alkohol ma, dobrze. Może zagram trochę dłużej dzięki temu. Nie wiem, ile w ogóle nagram tego filmiku, więc od razu ostrzegam, że cieszcie się tym, co widzicie. E, swoiste ostrzeżenie wydaje się, że to jest przed tą grą. Natomiast no, może być brutalnie przerwany tutaj proces nagrywania. W związku z tym uprzedzam, gdybym przerywał w jakimś durnym momencie. Tutaj z buta, ty chamie. Chocia, o, bicie się tutaj, no nawet jakoś tak to leci. Jakiś tryb furii mam, chocia, z pierwszej części pamiętam, że było. Jakieś tutaj oczy mi zbielały, nic nie widzę, kolorów w ogóle nie ma. Bez sensu zużyłem to. Jakieś wyzwanie tym samym zakończyłem. <laughs> Było to głupie. Jakieś browce.
Nic tutaj do ruszenia. W ogóle tak strasznie to skacze. Nie wiem, o co chodzi. V-sync jest włączony, czyli ta synchronizacja pionowa. No, nie lubię, jak mi rwie ekran, jak te, te gry tak czasami mają. No tu widzę, że jak to się włączy, to ekran nie rwie, ale rwie cała gra. Widzicie, woda magiczna tylko leje się do wrogów, nie wylewa się dalej. Coś tu wybucha, tu jakiś pognieciony Titanic. Pani gada sama do siebie. O, jak tutaj dużo, zarażony. To jakieś nowe zombie się odblokowało w notatniku. Szybko. No, o, kurczaki. Zginąłem. Pomyliłem przycisk. Chciałem nacisnąłem G zamiast H. H to apteczka, G to gówno. O, właśnie się to stało. Zbieramy kasę. Kasę tutaj widziałem na crafting jest potrzebna. Wow, dziewięćdziesiąt dziewięć punktów doświadczenia. Uhu. A, crafting na ulepszanie tych przedmiotów, więc możemy mieć magiczny młotek rzucający pewnie ogni, ognistymi kulami. Nie wiem, czy tak jest. Fajnie by było. Byłoby coś ciekawego przynajmniej. No widzę, że się zalewa. W pierwszym Prince of Persia Sands of Time było chyba to lepiej zrealizowane. Może w drugim. H trzy, H trzy tu się leje. Sprawdźmy tu szafki. Taśma izolacyjna przyda się na pewno. Duża bateria. No, to pewnie do miecza świetlnego. Widzę, że tutaj zmyślnie wszystkie kabiny są takie same, żebym przypadkiem nie wiedział, gdzie jestem. Tutaj się zalewa wszystko, jakieś zdjęcia, babeczki. Mm, mm, mm. Nic nie widać, na pewno są to babeczki. Obciążnik, nie wiem po co, weźmy. Żebym przypadkiem za szybko nie biegał. Tu pan czeka w drzwiach. Wow, jakiś napakowany szwendacz, poziom czternasty, ja nawet nie wiem, którego poziomu jestem, ale mu damy radę tutaj. Dajesz, nie wiem, co mam tu dać, ale daję. Kran, widzicie, z Ikei. Zdjątka możecie poczytać, nie, nie możecie, zbyt niska rozdzielczość, sorry. Zepsuty klucz nastawny, to nie chcemy, mamy mocny młotek. Dobra, woda efektu, jak widać, wody nie daje. Możecie poglądać te sprite'y, pamiętam te sprite'y były w Sniper Ghost Warrior dwa. No widzę, że niepotrzebnie brali tam CryEngine'a, wystarczyło Chroma. Woda jest dokładnie taka sama. I madełko, a no widzicie, tu jest ten workshop, tu możecie te przedmioty sobie naprawiać, ulepszać, sprzedawać, stworzyć nowe możecie, co tam chcecie. Ja nic nie chcę, nie wiem, czy mnie stać na cokolwiek. No, mhm, gdzie jest ten mocny młotek? Naprawmy go. Dobra, naprawmy mocny młotek. Gdzie on tu jest? Za sto dziewięć dolarów, widzicie, zapłaciliście imadle sto dziewięć dolarów. Imadło wam naprawiło ten mocny młotek, możemy go teraz upgrade'ować i jedziemy. Upgrade'ujemy, co tam zupgrade'owaliśmy. Dobra, mocny młotek tu świeci w ciemnościach teraz. Nie, no nie świeci, ale mógłby. Woda, o Jezu, jaka paskudna woda. Prawie paskudna jak ten zombie. No to co tam widzicie, to jest pasek staminy, on jak spada, no to oczywiście nie możemy się tłuc. No, jakieś widzę zombie mało rozgarnięte. Ten tu chciał przybiec. Ostudzimy trochę go złam-, zapał, coś złamałem mu. Pewnie piszczel.
O! O Jezus Maria, zaraz zginę tutaj. Szybko apteczka. Jakieś dragi, impreza musi być. Pewnie się na końcu gry okazuje, że a, tak naprawdę wszyscy to byli normalni ludzie, a ja po prostu za dużo tych apteczek zebrałem. No nie wiem, no widziałem tej gry tyle, co wy widzicie. To może trochę więcej, bo widziałem intro, więc zbiedniałem trochę bardziej, moja psychika siadła. No kanciaste tutaj bojki, nie wiem jak się nazywa nawet. Nie jest kanciasto, widzę, wszystkie silniki są tak samo kanciaste. Dobrze, I D Techa nie wzięli, pamiętam, że I D Tech i w Quake'u trójce... O Jezus Maria, nie chcę tego mówić, co tu mi wziąłeś? I D Tech w Quake'u trójce chyba pierwszy raz kulę generował, takie prawie kule, a tutaj widzę krok wstecz, witamy w dwa tysiące dziewiątym. Ło, panie tutaj z zębami, gdzie mi tutaj... No tutaj masz ty z kopniaka, tu z mojego laczka, dzielne obcasy tutaj, no, hardkorze. Dobra, woda jest paskudna. Zombie w nie pływają, nogami kopią. No, widzicie, dzikie pląsy. Łup, łup, łup. Dobra, oh my god. Generalnie gra jest po polsku, gadają po angielsku. <laughs> Widać, że robiona we Wrocławiu. Dobra, podnieśliśmy trzydzieści dwa dolce. Wentylator ochłódź się. Baywatch teraz biegną, tutaj tak, biegną. Dobra, to jakieś kable wystają, to nie chcemy kabli. Wyjdźmy przez te drzwi. Zobaczmy, wow, zamknąłem je sobie, widzicie tutaj śrubki prawie, że wystają z tej ściany. Bump mapping, jak widzicie, nieobecny. Nie wiem, czy przypadkiem zaraz tego filmiku nie będę musiał kończyć. Tutaj widzicie, <laughs> opalał się trochę, jakieś twarz mu rozwiało. Śmierć żywym trupom. Właśnie, tutaj z, z buta go. No, idziemy tą drabiną. Chodźmy. Nie mogę. Aha, widzicie, nie nacisnąłem F w dobrym miejscu, nie mogę wejść po drabinie. Headshot. O! O Jezu, jakiś sztorm w ogóle. O Jezus Maria, jakieś amunicje, tutaj pistolet. Może nawet postrzelamy coś. Jest pistolet. Jest, są pieniądze. O! Jest tutaj Titanic, góry lodowe, wo, wo, wo. Co tu się dzieje? No koszmarnie trochę ta woda wygląda. <laughs> Metal Gear Solid dwa miał lepsze na, jeszcze na Playu dwójce. No, a tu jakieś te tekstury pływają, to lubię akurat ten efekt, ale tutaj jest taki wykonany trochę nędznie. <laughs> Ui. Dobra, jakieś tutaj rozmazało się wszystko. No, żeby was posrało, zdychać. Dobra, to coś mówi. Mogę, o, już tutaj jedzą, nie przerwę, nawet nie zauważyli, że jestem, mogę się nie odzywać. O, już jest koleś. <laughs> Ragdollu, jak widzicie, trochę nie ma. Trafienie krytyczne, o, można go tutaj dobić. O właśnie, fatality.
Dobra, ktoś tutaj musi przejąć kontrolę nad statkiem. No na pewno nie ten człowiek z zarostem. Znalezione, nie kradzione, widzicie cały czas jakieś achievki, żebyście przypadkiem nie przestali grać. No nie wiem, jakoś tak. O, ktoś tu biegnie. A na razie jakiś to ma sens. Jedynka nie miała tego sensu za dużo, szybko się tam te questy tak porozdrabniały na drobne, że ło, masakra, nie wiedziałem, co tam robić, o co chodzi. Dobra, tutaj deszczyk pada, deszczyk pada. Może nagram ten cały prolog. No, jakaś burza. O, tu jakiś biegnie zarażony. Tu mnie samouczek uczy, że mam naciskać prawy przycisk myszy, co wiedziałem od razu. No, zaskoczenia nie ma w tym sterowaniu. No, widać nogi. Nie w każdej grze widać nogi bohatera. Zawsze mnie to wkurzało. Czemu nie widać nigdy nóg bohatera? To w Battlefieldzie widać, to było fajne. W trójce. O, coś tam. Ktoś napił się wódki. O Jezus Maria, jakiś tutaj zombie. No z horrorem to wspólnego raczej dużo nie ma. Bardziej to tak te zombie też tak jest dwadzieścia osiem dni później albo tygodni. To były dobre zombie filmy. Fikołki niezłe, dużo gore. No film brytyjskie. Z brytyjskich to też najbardziej lubię Dead Set. To był taki mini serial pięcioodcinkowy o zombie i domu Wielkiego Brata. Bardzo fajny. Mogę go nie dzielić na te odcinki, bo to tak bez sensu wyszło. Każdy odcinek ma... O, ten żyje tu bez głowy jak kura. Trochę pobiegał, w ogóle ta skóra jakoś tak nierówno mu tu zeszła. Wracając do Dead Set, bardzo fajny, fajny serial, brytyjski również, jakieś tam te brytyjskie zombie fikołki o, o zombie fikołki, zombie, <laughs> Jezus Maria, <laughs> ale pasztecik, dobrze, tutaj zdjęcie do albumu rodzinnego. Mhm. No, zombie fikołki brytyjskie są fajne, fajne są, bo jest gore, fajne są, bo są niecodzienne, nie są z Hollywoodu, więc jeszcze zapewniają jakieś zaskoczenie. No, Dead Set samą ideą w ogóle tutaj zamkniętych w domu Wielkiego Brata i zombie szwendających się wszędzie. No już sprawia masę frajdy. No generalnie fajny jest ten serial, możecie sobie zobaczyć. No, w sumie trwa z dwie godzinki. No tak akurat, gdybyście już mieli dość grania w Dead Island, Dead Set jest jak znalazł. No widzę, że tutaj panowie... Hmm? O, mogę tutaj zrobić śmierć z góry, nie wyszła. To widzę, z Far Cry'a było. Dobra, tutaj widzę, że ten pistolety to zdają, zdają egzamin. Wow, i bullet time to był, widzieliście. Uhu. Okej, podniosłem znowu górę dolarów. Nie wiem, gdzie ona je upycha, przecież jest tylko w mini i w bluzce, ale spoko. O, tu impreza, o, widzę ludzie. Jakaś stawka. O, właśnie to jest ten zły, który te badania chciał przekonać. O, tutaj, wiadomo. Patrzcie, jakie fale w ogóle wielkie, widzieliście? A statek jest jak stał, tak stoi dobrze. Widzę, że włosy mu tak samo ściekają jak cała reszta wszystkich rzeczy w tej grze na deszczu.
O, widzicie, drugi raz wszedłem na tą drabinę. Widzę, że tutaj obrona przeciwko zombiem. O! Myślałem, że to dinozaur. Ale to skała. Ui, roz, impreza rozbita. A pani ma pod dwie pończochy, to już wiecie, czemu nią gram. Prawda się wydała. Okej, impreza. O, już mam karabin, w ogóle nie wiadomo skąd. O, jakiś tutaj pan zombie obrośnięty nie wiadomo czym. Zabawimy się zatem w dermatologa i go zaraz tu przebadamy. O ile te scenki w ogóle jakiś sens mają. O, już nie mam karabinu. O, już teraz nawet nie mam tego. O nie, mam karabin. Ha! Dobra, bez sensu to było. Ha, trz, trz. O, samobójca, widzieliście? A to nie ja. Ciach, ciach, ciach. To jakiś boss idzie. Zbir. Fest. Jakiś wytrzymały kozak. Bochen, legendarny kozak. Naparzamy go tutaj. No, dźwięk tej broni pozostawia wiele do życzenia. Efekt strzelania, no taki sobie. Recoil jest nawet. Nawet tutaj widzę, że drga, drga ten celownik. O, jakieś tutaj stają, przedstawiają się w ogóle bez sensu. Czemu nie atakują po prostu? No, widzicie, wszyscy tak samo reagują. Chyba mi się skończyła amunicja. Wyciągnijmy łom. Dobra, tutaj panie po łomie, dostaniesz po łomie. <laughs> Łomem po łapach. Dobra, tutaj jakiś szwendacz. Problem z głowy. Śmiesznie. O, cień rzucam nawet. Dobra, deszcz jest beznadziejny. Dotrzyj na mostek. Uhu. <laughs> A, najbardziej skopany efekt deszczu w historii gier wideo. Mogli sobie go darować. <laughs> Tutaj to samo. Bez sensu. Boże, jakie to brzydkie. Okej, tu jakaś drabina. Wejdźmy. Pamiętajcie, że musicie nacisnąć F przed drabiną, bo inaczej wejść do góry się nie da. Jak widzicie, Dead Island Riptide nie dzieje się na wyspie, dzieje się na statku. Okej, poszedłem tutaj, znalazłem drogę inną do mostka. Otóż szwendacz, myślałem, że to mój ziom. Podobni. Skończyła mi się amunicja, więc lejemy się łomem. Wszak na tym tak miała polegać. O, dostępne nowe rozwinięcia. Rozwińmy się zatem. Umiejętności, furia, walka, sztuka przetrwania. To może walkę tutaj jakiś... O! Tutaj stajemy się Chuckiem Norrisem. Atak z wyskoku. Poziom piętnasty miałem z biegu. A generalnie no, nie wspominałem wcześniej, że można wybrać postać. Można, jest tych postaci kilka, jest nawet Wolverine, koleś, który ma taką rękawicę. A możecie nawet sobie zaimportować postać z pierwszej części Dead Island. Ja nie mogę, bo nie skończyłem i gdzieś save'y też wywaliłem. Save'y się mnie nie trzymają. No to save'ów nie mam. Zabij wszystkie zombie. Więc tutaj nie mam co gadać. Ło. Jakiś pan policjant. Bilety do kontroli. Nie mamy. Stajemy w ciry. Nie wiem, gdzie tu jest blok. Chyba nie ma. A może jest. <laughs> Bez sensu.
Staminy mi brakło. Uuu. Tak nie ma staminy, weźmy zatem trochę pieniędzy. Jakiś oszalały tutaj kapitan. No naprawdę się tak nazywa. <laughs> O, jakiś wytrzymały. Mhm. Mhm. Jakaś pałka policyjna. <laughs> Esencja walki Dead Island. Ma tutaj jakieś apteczki, szmery, bajery. Nawet ten łom. Poziom siedemnasty, dlatego taki twardy. No widzicie, nawet jest trudniejszy niż Diablo trzy. Dobra, są drzwi. Pozbierajmy wszystkie datki, jakie nam zostawili. Kasa się zawsze przyda przecież, no <laughs> przecież są zombie, kasa jest potrzebna. Gdzie jest mój młotek w ogóle? Chyba wywaliłem ten młotek w ogóle. No jasne, że wywaliłem młotek. Głupia gra. Pewnie wzię, wzięła karabin, wyrzuciła ten młotek. Dobrze, że wydałem na niego tak mało pieniędzy. Mała strata. Ło, ło, scenka. Trochę dramatyzmu. Fala. Wow, fala. Mhm, mhm. Załoga została zalana. Mhm. I na tym skończył się prolog, jak widzicie. Teraz pewnie doszliśmy do esencji gry, czyli do pobytu na wyspie, ale już go wam nie pokażę w tej części filmiku. Dokręcimy drugą, więc będziecie mogli zobaczyć, czy warto w ogóle tutaj na tą wyspę się zapuszczać. Chociaż może zerknijmy, jak to w ogóle wygląda.
Wake up. You all right?
Oczywiście ktoś przetrwał, nie tylko ja.
Oh, what happened?
Oczywiście babeczka.
The ship. Get up.
Faceci, no bez sensu.
The ship's dead in the water. Can you walk? I guess so.
Wow.
Where am I?
Gdzie się nie trzeba umieć pływać, można nieprzytomnego przepłynąć taki dystans.
Palanite. But it's really not safe here on the beach. There's an infection, some sort of plague.
<laughs> Bez sensu.
Oh, God. Not again. The whole island's gone to hell. So, it's spreading. We'll talk later. Right now you need to move.
Ja, mimika twarzy po prostu <laughs> zabija.
Head for the Paradise Survival Camp. Look for the big treehouse. You'll find other survivors there. Take this.
Mhm, mhm.
In the meantime, I'll see if anyone else washed up on the beach.
No, nawet ładnie, ale to bez sensu. Te blackouty między scenkami są idiotyczne.
The storm was a disaster.
O, jakiś tutaj projekt grillu. O, tekstury wysokiej rozdzielczości, szelki. <laughs> Wyspa.
Jesus, what a mess.
No, tutaj już ta woda wygląda ładniej. Rurka harmonikowa zebrana. Chatka Robinsona. A dobra, no to ja tutaj kończę ten filmik. <laughs> A może zapuścimy się dalej na tą wyspę przy okazji drugiej części filmiku. A tutaj jeszcze tego pana po prostu zobaczmy. O, tutaj zawał, niebezpieczna rzecz. A dzięki, że znowu chwilę żeście poświęcili na obejrzenie Dead Island Riptide. Mam nadzieję, że wam się podobało. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Do następnego. Cześć!